Czas w meteorologii wykorzystujemy w różnych aspektach. Można powiedzieć, że czas nas uczy pogody. Dlaczego? Ze względu na to, że zarówno w pozyskiwaniu danych, przetwarzaniu danych meteorologicznych, jak i udostępnianiu ważnym jest synchronizacja czasu. Pozyskiwanie danych z różnych źródeł, zarówno satelitów, sieci pomiarowej, wymaga synchronizacji czasu. Dane są zbierane z całego świata, więc musimy ten sam czas mieć na kontynencie amerykańskim, w Azji, w Europie. Więc te elementy muszą być zsynchronizowane. Bez synchronizacji czasu te dane nie spłyną w określonym czasie do przetwarzania danych. Tym bardziej, że reżimy czasowe są bardzo napięte, a update'ujemy numeryczne modele pogody, które wykorzystują te dane co 6 godzin, a więc one muszą być dostarczone w określonym czasie i sprawdzone te dane. Więc podstawa czasu jest jakby tutaj krytycznym elementem. Tak samo w przetwarzaniu danych, czyli w wykorzystaniu numerycznych modeli pogody, czas, synchronizacja superkomputerów ma kolosalne znaczenie. Również udostępnianie danych dla różnych sektorów gospodarki, dla lotnictwa na przykład, dla gospodarki morskiej, muszą być dostarczone w określonym czasie i to nam gwarantuje synchronizacja czasu. Wykorzystanie źródeł czasu w meteorologii ma wieloaspektowy charakter, dlatego też korzystamy z wielu różnych źródeł podstawy czasu do synchronizowania naszych pomiarów i przetwarzania danych. Takim podstawowym źródłem czasu w naszych pomiarach jest czas Głównego Urzędu Miar. Korzystamy również z synchronizacji czasu udostępnianego przez Centrum Badań Kosmicznych Obserwatorium w Borowcu. Te dwa źródła są w tej chwili naszym podstawowym. Alternatywnie wykorzystujemy również też synchronizację czasu udostępniane przez nawigacyjne systemy satelitarne, głównie systemu Galileo, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że to są systemy, które są podatne na zakłócenia zarówno naturalne, jak i na ataki z obszaru cyberbezpieczeństwa. Więc tutaj musimy wykorzystywać kilka źródeł, żeby zapewnić cały czas dobrą podstawę czasu do naszych badań i służby hydrometeorologicznej, bo taką służbą jesteśmy jako Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej.
Dzięki synchronizacji czasu i dobrej podstawie czasu mamy możliwość rozbudowy automatycznych systemów pomiarowych stacji meteorologicznych i hydrologicznych, które od kilku lat rozwijamy w Instytucie Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Dzięki synchronizacji czasu możemy zsynchronizować wszystkie automatyczne stacje, żeby pracowały w jednym reżimie czasowym, co jest bardzo istotne z punktu widzenia zbierania tych danych, jak i również z punktu widzenia ich weryfikacji. To jest jeden element. Kolejnym elementem, który jest istotny i wykorzystywana jest synchronizacja czasu, to jest pobieranie danych satelitarnych z systemów obrazowania Ziemi w naszym ośrodku w Krakowie. Wykorzystujemy również sieć radarów meteorologicznych, nowoczesnych radarów, które muszą być synchronizowane jedną podstawą czasu, z uwagi na to, że one zbierają dane co jedną minutę. Te dane są opracowywane w reżimie 5-minutowym i bez stałej synchronizacji czasu, kontroli czasu w zasadzie byłoby to niemożliwe. Poza tym wszystkie dane, które zbieramy w instytucie, zarówno meteorologiczne, jak i hydrologiczne, są wejściem do numerycznych modeli pogody. Te dane oprócz sieci polskiej zbieramy z całego świata, więc musimy synchronizować do jednej podstawy czasu wszystkie bazy danych, w których pobieramy dane. Dopiero te zsynchronizowane dane, które pobierane są do systemów obliczeniowych, pozwalają nam na generowanie numerycznych modeli pogody, które możemy spotkać w internecie, w telewizji jako wizualizację, ale jednocześnie te same dane, które przetworzone są, dostarczamy do osłony systemu lotnictwa cywilnego, również dla wojska, które wymagają cały czas synchronizacji czasu i pobierania danych w określonych reżimach czasu, które są z jednej podstawy czasu Głównego Urzędu Miar czy też z Centrum Badań Kosmicznych.